Dobra, jesteśmy. To jest y, druga część drugiej rundy, więc my dalej walczymy.
A chyba bardziej. Poczekaj, poczekaj.
Nie?
Gdzie jestem? A tu! Ty tutaj jesteś!
Ja sobie dam dzionek.
Kurde. Gościu ty malinowy. Czy ty mi zabrałeś całą lawę?
Tak!
Czy ty mi zabrałeś?
Tak!
Zemszczę się na tobie.
<laughs> Zemść. Ja mam lawkę na szczęście. <laughs>
Bardzo śmieszny, Franek, śmiechowarte. Śmieszny jesteś, wiesz?
Dobrze, skoro... No nie.
Robisz wszystko, żeby był rewanż.
Tak, bo ja nie mogę przegrać.
Ja też nie mogę przegrać.
No, ty w zasadzie możesz, bo wtedy nie masz gwarantowanej przegranej.
Poczekaj, poczekaj. Au, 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 au.
Ale bomby dostajesz.
Au, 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 au.
No nie, zaklinowałem się.
Ja do, ja, ja, ja dostaw, ja do, ty dostawałeś lepsze bomby. Poczekaj, bo mi się sprint kończy, czy coś takiego.
Dawaj. Hitnij!
Ja pierdzielę, już, już mam dość, już mam dość, już mam dość.
Jest!
Nie!
Dobra, zaraz trzecia runda. W sensie no.